Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z prześwietleniem rentgenem tej osoby, o której myślicie, z której macie kontakt, którą macie w serduchu na myśli. Ja nie muszę niestety prześwietlać na razie nikogo, bo się układa mi w życiu bardzo dobrze, ale jeżeli Wam się nie układa, to zapraszam. Ten filmik jest dla Was. Lecimy, słuchajcie. Zamknijcie oczy i dobrze się... Nawet nie zdążyłam dokończyć. I dobrze się skupcie, słuchajcie. To jest bardzo ważne. Koncentracja, myślenie o tej osobie, przyciąganie tak zwaną, wiecie, telepatią, ale nie róbcie tego bez przesady, nie róbcie tego cały czas. Bo ta osoba też, słuchajcie, czytałam ostatnio na internecie, że jeżeli myślicie dużo o tej osobie, to ta osoba po prostu, nie wiem, czy to jest, ile to jest tym prawdy, ale ta osoba tak piekie policzki, po prostu ta osoba czuje, że o niej myślicie, także nie róbcie tego bez przesady. Zamknijcie oczy i dobrze, spróbujcie to sobie przyciągnąć w tej chwili w czytaniu. Dobrze o niej myślcie. Zaraz ją prześwietlimy tę osobę, co ona ukrywa, czego się boi wam powiedzieć, co chce wam oznajmić, wygarnąć. Lecimy. Uuu, słuchajcie. Ciekawie coraz się bardziej robi. Słuchajcie, 2 miesiące nie używałam laptopa, bo jest taka sytuacja, że mi nie był potrzebny, czasu nie było, to praca, to wszystko. Teraz chcę usiąść do laptopa, po 2 miesiącach laptop mi się sam wyłącza znowu, a był w naprawie. Także nie wiem, co się z tym laptopem, słuchajcie, dzieje znowu. Będę musiała znowu iść do naprawy. I tak w koło, słuchajcie. Dobra, lecimy. Koniec pogaduszek, lecimy, słuchajcie. Czas nas goni. Jeszcze coś? Już nie. Dobrze, czyli tak, teraz to odkładamy na półeczkę tutaj. I to, co nam wypadło, lecimy, słuchajcie, z prześwietleniem tej wiadomości, z prześwietleniem tej osoby i od niej wiadomości. Czekajcie. Nie potrafię zrozumieć Twojego zachowania i z Ciebie zrezygnować. Przepraszam, to mnie przerasta. Czekajcie, bo kamera spada. I tak będzie w koło. No ale dobra, nie wiem, jak coś wycinać. Skradłeś, skradłeś moje serce tamtego dnia. Uuu, słuchajcie, już tu się robi ciekawie. Nie wracaj, jeśli zakończyłaś, zakończyłeś, bo to boli. Czuję, że grasz nie fair, grałeś, grałeś.
Nie rób pochopnych decyzji, tylko przemyśl drugi raz, a nie robisz i żałujesz. Czyli tej osobie tu chodzi, na przykład zrywacie ze sobą, powiedzmy w przykładzie, i chcecie potem, zrozumieliście, chcecie wrócić, to po prostu nie róbcie tego. Jeżeli to jest przemyślane, słuchajcie, to nie wracajcie, bo ranicie siebie i tę osobę. Siebie okłamujecie, a tę osobę ranicie. Pamiętajcie, każdy ma znak stop, każdy ma uczucia, jest wrażliwy, tylko je maskuje, ale też ma znak stop. Jeżeli komuś granicę przekroczycie, to już potem odwrotu nie będzie. Brakuje mi bliskości, czułości, namiętności w tym związku. Niedługo wyjeżdżam i zaczynam nowe życie bez ciebie. Odezwę się pierwszy, pierwsza. Przegięłeś, przegięłaś tamtego dnia. Widzę cię jako mamę, tatę, męża, żonę, jak dorośniesz. Nie mamy szans. Każdy jest równy, pamiętaj. Nikt nie jest idealny. No, zgadzam się z tą osobą, słuchajcie, ideałów nie ma tak. Sytuacja mnie wykańcza twojego zachowania. Otworzyłem oczy dzięki tobie na ciebie. Czyli zobaczcie, musieliście coś narozrabiać tutaj. Dobrze, że już nie muszę cię prosić o poświęcony czas. Latać za tobą, biegać. Uwierz w siebie, poznaj siebie, bądź sobą. Będzie ci dużo łatwiej. Wiem, chcę czegoś więcej niż przyjaźń, ty mi nie potrafisz tego dać, mnie uszczęśliwić, więc dobrze, że się rozstaliśmy. Tyle osób u nas mieszało. Albo ona, albo ja, albo ona, albo ja czuję. Czyli czuję tę osobę, osobę trzecią lub czuję się jako osoba trzecia. Mega mnie zraniły twoje słowa. Jesteśmy bliźniaczymi płomieniami duszami. Nie wrócę do ciebie, bo mnie boli nasze zerwanie. Zobaczcie. Zaryzykuję i się odezwę. Olewasz mnie, to mnie olewaj, tylko potem nie płacz, jak to się zakończy i uczucia wygasną. Też za tobą tęsknię, vice versa. Uwierz mi, że czuję do ciebie to samo w tej chwili, co ty do mnie. Mam ból przez ciebie. Boję się okazać uczuć i emocji, ponieważ boję się, że mnie wyśmiejesz, odrzucisz i ta znajomość się rozpadnie. Przestań mi robić mętlik, auć, bo to boli. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia. Nie przygryzaj mi słowa, bo jak ja ci przygryzę, to ci miło nie będzie. Wygarnę ci kiedyś te uczucia i emocje, <coughs> jak coś we mnie pęknie. Zobaczysz już niedługo. Będziemy znowu razem. Chcę spełnić swoje i twoje marzenia. Tylko się nie zamykaj w sobie. Uśmiechnij się w końcu. Patrzę sercem, nie oczami.
Czekajcie, coś tu spadło. Podniesiemy. Czekajcie, o. W tej znajomości relacji czułem się jak opcja zapasowa, nie jak twój priorytet. Czyli stawialiście na drugim miejscu tę osobę. Błąd, bo to długo osłabia relacje, słuchajcie. Nawet ciche dni, słuchajcie, osłabiają relacje. Jak mało się staracie o tę osobę, to samo. Wkurzasz mnie, ale i tak cię kocham. Czy ty się jeszcze liczysz z moimi uczuciami i zdaniem? Zapomnij o mnie już. Mam swoje zdanie. Czekałam, czekałem na ciebie całe życie. Szkoda, że ty to schrzaniłeś, schrzaniłaś. Albo akceptujesz mnie taką, takim, jakim jestem, albo nie. Obserwuję uważnie twoje zachowanie. Nie używaj przemocy psychicznej, szantaży emocjonalnych. Tej osobie o szantaże chodzi. Tylko pracuj nad sobą. Czemu ty jesteś taki uparty, tak samo jak ja? Pamiętaj, nieważne ile masz w portfelu, ważne ile masz w sercu, w głowie. Czasami zbytnio mnie kontrolujesz. Nikt nie jest idealny, pamiętaj. Koniec naszej znajomości, bo mnie już to przerosło, mam tego dosyć. Nie chcę cię znać. Każdy ma chwilę słabości, czasami nie tylko ty. Potrzebuję rady i wsparcia, nie dobijania, dołowania. Ciebie daleko. Jesteśmy bardziej do siebie podobni niż nam się wydaje. Cieszę się, że poznałem ciebie. Układam sobie życie na nowo, przynajmniej się staram o tobie zapomnieć, nie jest łatwo. Cały czas widzę, jak tam stoisz. Nie mogę bez ciebie żyć. I co? Wzbudzam w tobie zazdrość. Uuu, słuchajcie, pazurka to sobą pokazuje, no ciekawe. Trzymajcie się, cześć!